Ja Wam życzę smacznego. Wpadajcie do mnie po takie sałateczki, suróweczki, bo u mnie tego jest dużo, u mnie jest smacznie, wiosennie teraz. Witam serdecznie, dziś zrobimy sobie bardzo, bardzo prostą sałatkę z pomidorami. Więc zaczynajmy, ale nie zaczniemy od pomidorów tym razem, więc potrzebujemy słoik. Do słoika wlewamy około 100 ml oliwy. Dodajemy ocet, u mnie akurat ocet jabłkowy i tego octu dodaję dwie łyżki. Ok. Do tego też dodaję łyżeczkę oregano, dwie łyżeczki musztardy miodowej, szczyptę soli, nawet bym powiedział takie pół łyżeczki, no bo pomidor lubi sól, no i też trochę pieprzu. Do tego też dodam ząbek czosnku, który przycisnę sobie przez praskę. Ok. Słoik zamykam i będę robił taką, powiedzmy, emulsję, taki naprawdę pyszny dressing do tego pomidora. Dobra, dressing jest gotowy, on tak wygląda, zobaczcie. Zmienił kolor, jest taki jasny już mocno. No i teraz bardzo prosto przygotowujemy sobie resztę naszej sałatki, którą możecie podać do grilla, na kolację, naprawdę obojętnie. Potrzebujemy pomidory, ładne, dojrzałe pomidory. Wycinamy to miejsce po szypułce i kroimy takie, no powiedziałbym ósemki, ale <laughs> nie zawsze wyjdą ósemki, po prostu w takie kawałki.
Ok, pomidory już mam pokrojone, wystarczyły mi 3. Tak to wygląda w tym momencie. Teraz potrzebujemy, bo to ładnie wygląda i będzie dobrze smakowało. A i smak jest ważny, żeby oko przyciągnęło. Czerwona cebula. I ją pokroję sobie w bardzo drobne piórka, które po prostu rozrzucę na tej cebuli. Tak w ten sposób. Następne teraz co dodam do tej sałateczki prostej, to będzie to mozzarella. Ta malutka mozzarella taka. Gdzieniegdzie po prostu dodajmy. Ona później bardzo fajnie pasuje z tymi pomidorami. Świetne to są smaki. Ok. Następna rzecz to bazylia. Ktoś nie lubi bazylii, może być oczywiście pietruszka, ale bazylia i pomidory to jak najbardziej. Ja preferuję tą bazylię troszeczkę drobniej pokroić, z tego względu, że ona taka świeża lubi się gdzieś tam przykleić do podniebienia, a to nie jest zbyt fajne. No i to tutaj wszystko sobie opruszymy bazylią. No i teraz już na koniec bierzemy ten nasz dressing i polewamy sobie delikatnie po pomidorach. On wszędzie się dostanie ze spokojem. On nada fajnego smaku i charakteru tym pomidorom, a tym samym nie będzie to wszystko pływało po prostu w pomidorach, które puściły sok. Oczywiście wiadomo, jak zrobicie to dzień wcześniej, no to to się stanie i pomidory puszczą te soki. Ale tą taką szybką sałatkę, czy dodatek do jakiegoś dania robi się tuż przed podaniem. Naprawdę to jest chwila roboty, a jest to bardzo, bardzo dobre. I tak wpadłem na jeszcze jeden pomysł fajny. Mam nadzieję, że Wam się ten pomysł spodoba. Dodamy troszeczkę octu balsamicznego.
Ok. I to wszystko. Ja Wam życzę smacznego. Wpadajcie do mnie po takie sałateczki, suróweczki, bo u mnie tego jest dużo. U mnie jest smacznie, wiosennie teraz. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam na grupę kulinarną Damian Kuchnia od Kuchni.